Przekręcisz klucz, właśnie tak. I zawsze, kiedy usłyszysz tę melodię, przypomnisz sobie swoją najdroższą mamunię. I to, jak bardzo cię kochała.
Bardzo cię kocham, mamusiu.
I to, jak bardzo cię kochała.
Bardzo cię kocham, mamusiu.
Ech, może dzięki temu się ode mnie na trochę odczepi. Co za przebrzydła smarkula.
Wytłumaczysz mi, jak to się tutaj znalazło? Wcześniej myślałam, że roszpunka ukrywa jedyne wspomnienie, które ukazuje, że mama mnie kochała.
No i?
A ty zmanipulowałaś to wspomnienie, prawda? Usunęłaś fragment lustra. Przechytrzyłaś mnie, abym opuściła roszpunkę.
Być może, ale sprawiłam, że stałaś się dokładnie taka, jak było ci pisane, Cassandro.
Kim ty jesteś? Ach! Ty jesteś tym pradawnym demonem zhantiri.
Ugh, nie udawaj, że jesteś przerażona. Wcale tak bardzo się od siebie nie różnimy. Mnie również okradziono z mojego przeznaczenia. Tak naprawdę łączy nas większa więź niż ciebie i Roszpunkę. Nawet pragniemy tej samej rzeczy i zdobędziemy ją, jeśli wciąż będziesz pozwalać mi się prowadzić.
Nie, wcale nie jestem jak ty. To, że chcę spełnić swoje przeznaczenie, nie znaczy, że jestem złą osobą.
<laughs> Doprawdy? <laughs> Możesz biec, głuptasie, ale nie uciekniesz przed tym, kim naprawdę jesteś!
Czy stałam się taka straszna? Co ja zrobiłam? Znajomym, przyjaciołom i roszpunce.